Ile wy macie Z?
User joined your channel.
No.
Cisza.
Pytanie mam do was. Chcecie, żeby ten, zrobić dzisiaj jakiegoś idola, coś w tym stylu, że do wygrania będą jakieś nagrody?
Idola.
Ja nie lubię śpiewać.
Co?
Nie.
Znaczy, no dla chętnych, no nie wiem o której.
No, można zrobić.
No przed- O 21. No przecież to właśnie o to chodzi, żeby było śmiesznie, żeby się trochę razem, że tak powiem.
O, znalazłem!
Śpiewać, ja będę śpiewać.
Ja mogę podidżejować, bo się bawiłem kiedyś z tym na tesie.
To było, Byłoby sporo tych? Byłoby sporo chętnych do śpiewania?
znaleźliśmy was.
No, w miarę.
No co, ej, piszcie mi na priwaniki, znaczy po prostu napiszcie kropkę czy cokolwiek mi na TSA. Że chcecie śpiewać i będę wiedział, ile jest chętnych.
Ja napiszę Manoraksowi, kropeczkę.
Idźcie za młodym.
Piszcie Manoraksowi.
Ja śpiewam.
Dobra, i ci, niech każdy tak jak młody, dwóch, tak? Trzech.
Już napiszę ci, co będę śpiewać, będzie śmiesznie.
No. Dobra, trzech mam, więcej?
Dobra, a teraz wszyscy będą śpiewać Weekend, ja uwielbiam ją, tak? Wszyscy to znają.
Trzech tylko? Mało od was, chłopaki.
No ja nie idę, ja nie lubię.
Ja się wstydzę.
No ale to tylko dla zabawy, no przecież to nie chodzi o to, będzie do wygrania fajna rzecz, nie wiem.
Ej, nami jest.
Pomyślimy nad mieczykiem 5-2 do wygrania będzie dla zwycięzcy.
Za późno, po co mi taki?
Dla drugiej osoby będzie ten, mieczyk 4-2, dla trzeciej osoby sam Fire Aspect, bo to jest chyba najciężej wydropić. Po czwartej nie będzie.
Kurde, chyba zacznę śpiewać.
Dobra, to tam jak coś to są trzy osoby od was chętne.
Jeden koks.
Dobra, dobra.
I jak to będzie więcej?
Mam do ciebie pytanie.
Słucham cię.
Czemu jabłka nie wypadają z drzew?
Wypadają, tylko rzadko. Tylko wypadają z tych dębowych, tych zwykłych. Idę niżej.
User left your channel.
Dobra,
Dobra, ej, uważajcie, 150 kratek, to już chyba widać, nie?
Nie biegnijcie tak szybko.
Szczerze, ja tu typowo nic nie widzę, mi się tak czanki
Stop.
Bo ej, stójcie wszyscy z przodu, po lewej stronie jest zamek.
Stop, już. Stop. Stop.
Po lewej stronie, w tamtej stronie 100 kratek.
Ej, słyszycie?
Dobra, kampimy.
Ej, nie wzięliśmy Ender Chestu w razie czego.
Trudno.
A shit, idziemy.
Shifty, shifty.
Schowajcie się za kaktusa.
Chodźcie tam do przodu.
Ej, dobra.
Chodźcie tu. Ej, tu.
Wszyscy
Wejście mają zamurowane, jak im tam wleziemy?
Enderperłą się podstawić.
Najpierw niech idą ci.
Po pierwsze...
Najpierw niech idą ci, co mają ten. Daleki render.
Chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Dobra, ja podejdę blisko.
Ej, chodźcie, zbierzmy się tu. Tu, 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 tu.
Ej no, nic mi nie ładuje, chociaż mam wszystko na maksa.
Ej, wy tu czekajcie, a ja z...
Siema.
Kto to jest przede mną?
Siemanko.
Kacper i Tepo pójdziemy na ten.
Siemka, Pozytyw.
Tak jako na mięso armatnie. Dobra, ja się poświęcę, na razie nikogo nie widzę.
Na razie nie idź.
Nie widać ników, chyba że w kopalni siedzą.
Są niki.
Ej, ja mam mapkę, ale nikogo
Tą beban na Raxoveris. Kto to jest? Craftu!
Jak tam się dostać?
Pijcie na siłę.
Jeszcze nie.
Wbijajcie do góry, szybko tu, szybko tu.
I uważajcie! Do bramy, do bramy!
Ktoś jest.
Przy bramie.
Ktoś otworzył drzwiczki. Słyszałem?
Ktoś jest. Ktoś wyszedł.
Czekaj, ja widzę tam same zwierzęta.
Tutaj można budować, ja zrobię podest.
Dobra, bijemy go, nas jest więcej.
Jak ktoś puści shifta, to go zajebie.
Dobra, ludzie.
<laughs> Chyba puściłem.
Ja pierdolę. Chyba puściłem.
Nie, no nie wiem.
Wy jesteście posty. Chyba puściłem.
Ej, ich jest
Ej, ej, ktoś tu jest, ktoś tu jest.
Dobra,
Ej, łuku, łuku, no co wy?
Wbijajcie się, perły, perły, perły. Perły, wbijajcie perłami. Wbijajcie wszyscy perłami.
No, nie.
Dalej wbijać, wbijać,
O kurde!
Z łuku będę walił.
Ej!
No, otwórz te drzwiczki.
Czekajcie, wejdźcie wszyscy do tego, jak oni wejdą, to na nich skoczymy.
Ej, a ja jak mam wejść?
Tam jest takie wejście.
Już nie ma.
Dajcie mi trochę kobla.
I robię dziurki. Tu dziurka, tu dziurka.
Nawet jak macie, ej, jak macie lagi, a jesteście na tym spiku, wejdźcie na serwa, przynajmniej nikt od nich nie wejdzie.
No, tu perła i chuj,
Chodźcie tu zaklejmujemy.
Ej, dobra, F-climb, dawajcie.
Dobra, i każdy bierze jedno okienko. Każdy bierze jedno okienko.
Nie, nie,
Każdy bierze jedno okienko, ja biorę to.
Nie mam łuku.
Ja biorę to.
Get out, bitch.
Dobra, wszyscy, ej, wszystko,
Dawaj te.
Dobra, i wszyscy naraz strzelamy do jednego.
sprawdzamy.
Pozabijaj.
Chuj, ja łuku nie mam nawet, ale dobra.
Ej, jest nas sześciu. Kogo jeszcze nie ma?
Ja będę, będę mieczami na odległość napierdalał.
Ej, czekajcie, biegnie ktoś tu jeszcze od nas? Kto biegnie?
Ej, dawajcie w climba, no właśnie.
Nie! Kto biegnie?
Kurde mać, oni cały diakset mają.
Dobra, damy radę.
Ej, Władca, won mi stąd, Władca, co mi okienko.
5, 6, 9.
Co? Ja nie chcę okienka, ja się...
Ej, Paweł, ty z nami rozmawiasz?
Jestem za młody, żeby umierać.
Tak.
Ej, kapsela, tu mam obsydian.
Ja mam
Ej, nas jest sześciu.
Nas nie podkopali, to ja tu obsydian rypnę.
Dobra, to ja gotowy, panowie.
O, sorry!
Ej, nas jest... Czemu jest nas sześciu?
No bo tak, no bo 12 jest na serwie, a podobno wszyscy mają lagi albo nie mają seta.
Ej, to 300...
Ale przed chwilą nas było więcej.
Nawet jak masz lagi, powinieneś tu przyjść.
Ej, wiecie, że oni mogą zostać w tym? Wiecie, że oni mogą iść do naszego zamku?
No i
Nie ma takiego czegoś.
Nie!
Ja proponuję się wycofać, ta walka nie będzie miała sensu i tylko potracimy itemy.
Dobra.
Dobra, trudno, 3.
Nie! Ja jestem na dole.
Ej, to biegnijcie wszyscy, ej, wszyscy, kto jest w bazie, wszyscy, którzy są w bazie, biegną.
Nie ma sensu ta walka.
Ma sens.
To nic, przynajmniej sobie powalczymy.
Przynajmniej się pobawimy.
No.
Ej, nie ma klejmowania, młody. Już mówiliśmy to wcześniej kiedyś.
Strzelcie w Matiego jedną strzałą. Żeby się odsunął.
Strzel mu.
Nikt nie będzie widział.
Oni
Gdzie Mati?
Dobra, biorę na chwilę wyleczenie. Widzialność.
Ej, chłopaki, uważajcie, czy oni tam nie robią wystrzału z TNT. Strzelą w nas TNT i dupa.
Jak co, to ja uciekam na Enderperle.
Dlatego ja zrobiłem z tyłu wyjście ewakuacyjne.
Każdy strzela kogo widzi, każdy strzela kogo widzi.
Ja nie mam łuku.
Ja nie mam łuku, ej, ja nie mam łuku.
Już?
Ale dobra, słuchajcie, teraz jest sprawa życia i śmierci. Jedną enderperłę potrzebuję.
Idę na te kordy.
Jak się strzały skończą, to
Ej, da mi ktoś jedną perłę?
Ej, kordy to było... Ej, posłuchajcie, czekajcie, jakie były kordy? X 300?
Kajzerka.
Ja nie mam pereł. No co ty, człowieku, jak ja kurde mnie zabili, traciłem 12 pereł.
Ej, powiedzcie mi, jakie są kordy? Jakie są kordy? Halo?
Wylewam wodę,
Nie!
A po co to wylałeś?
Żeby na przykład, nie wiem, jak podpalą nas, żebyście...
A to odejdź, odejdź, odejdź.
Ale to miejsce trzeba na to zrobić.
Masz, teraz możesz wylewać, to w rajczek jak wychodzisz, to wyskoczysz.
Ej, jakie są kordy? Zobaczcie.
No a to jest trochę głupie, bo nas ściąga wtedy z łuków.
Ej, X300, a minus 100, tak?
Dobra, atakują, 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 atakują.
Halo, pytam się, jakie są kordy?
Tak.
A, dostałem, dostałem, dostałem!
380.
Tak czy nie, napiszcie.
Nie wiem, nie mogę, bo walczę.
Poczekaj, daj mi wiadro, daj mi wiadro. Młody, wiadro mi daj.
Bo ja chcę tam do was iść.
My jesteśmy minus 380.
Daj mi trochę.
Znaczy nie, plus 380 minus 100.
Ja nie mam kubla.
Kto ma kobla? Albo jakiś...
Plus 380 minus 100.
Strzały.
Okej. Z minus 100, dobra.
Tak.
Step albo Caspello macie strzały?
Ja mam.
Kto potrzebuje?
Daj trochę. Ja potrzebuję strzał. Dark Knight.
No to chodź tu, chodź tu.
Gdzie?
Ej, a możemy na F-Homa jakby co nie?
Dzięki.
Kości.
Możemy.
Kurczę, to by się dało nagrać.
Ej, u nich połowa nie ma setów, u nich połowa nie ma łuków w ogóle.
No ja nie mam łuku.
Ej, to nie? Ej, posłuchajcie, gdybym miał więcej FPS-ów, to ja bym nagrywał.
Ja nie mam strzał.
Ja właśnie to nagrywam, ale nie mam co nagrywać, bo
Oni nas
Ja mogę nagrać teraz.
ja się... Kurde, strzelają wszędzie.
Czterech ma łuki.
Flankują nas od lewej.
Czterech ma łuki.
Ja widzę na mapce.
Ma ktoś
Ej, idą od lewej.
Jest, został, Ksero.
Idą od lewej.
Ja trafiłem dużo.
Ej, jest pod nami, ty.
Ma ktoś strzały?
Perłę zmarnowałem. Chłopaki, ma ktoś jedną?
Nie mam co.
Nie mam.
Dobra, ja idę na dół robić im podkop.
Oni się podkopują.
Ej, nie rób podkopu, ale armatę z TNT byśmy.
Kapsel, posuń się.
Ej, oni się podkopują pod nami albo na niewidzialności chodzą. Chodzi na niewidzialności, na niewidzialności. Klepię go, klepię go, biegnę klepać. Ej, oni na niewidzialności chodzą. Dobrze, że ja mam mapkę.
Ja też pójdę na niewidzialności.
Ja mam mapkę, ja go sklepię. On nie ma hełmu, on nie ma skina nic. Znaczy nie ma hełmu nic.
Kasler jest z nami?
Tak, Kapsel jest z nami.
Ej, jak na mapce
Ej, biegnie na niewidzialności, uważaj.
Kajzerka,
Co?
No, oni są pod nami.
jak na mapie widzisz graczy?
Ksero,
Chodź tu, Mendo, chodź tu.
Ej, Mapa jest tutaj niedostępna.
Jaka?
Ej, bo ja go gonię. Ja go widzę.
Za map. Pan Arax mówi, że to jest niedostępne, bo widać graczy, ale nic nie mówcie, jak macie.
Ja mam minimap właśnie.
Cicho, ej, bo ja go biję. Ej,
Ja też mam Race Minimap, ale nie widzę graczy.
A nie ma, bo nie masz Zen minimap.
Ja mam Zen Minimap.
Dobra, idziemy na klepę, ja się idę klepać.
Właśnie to potrzeba za
Dobra, idziemy się klepać.
Czekajcie, Spartanie! 3,
2, 1.
1.
Go, go, go!
Za nami!
Źryta koksy, jadyma! Jadyma ich, jadyma!
Walić lewaków.
Źryta, jadyma to.
Kulawego, kulawego, kulawego!
Jadyma! Woohoo!
No ej, klepią mnie, klepią mnie, ja mam na koksa, więc oni mi nic nie robią. Ja mam koksa.
Dobra, jadyma!
Ej, plus 380 mówicie?
O kurde.
Bierzcie tego parówczaka, ma 5 HP!
Minus 100.
Kurde. Skąd to wie?
O, zjadł koksa,
Kurczę, ja nie widzę.
O kurde,
koksa.
Mati, Mati, za nami,
zabiję.
Ej, to jest na pustyni czy gdzie?
Mati, za nami.
Tak, na pustyni.
Pomocy, pomocy.
Ej, bo on biegnie od tyłu.
Ja zaraz tam będę.
Ja to
Wysypałem.
Silgo, ty go zabiłeś czy on ciebie?
Nie, on nie.
Kurde, padłem.
No brawo!
Kurczę, mi się czat nie załadował.
Nie, no to nie było sensu.
Pomocy!
Ja uciekłem.
Dobra,
Ja też wycofuję.
Ja wyszedłem z serwera, ale...
Ej, ja się klepię, ucieka przede mną, ucieka, jaki typ, ty!
Mnie zabili.
Nie, tutaj w piątkę leją.
Nie, no ja idę na to jest strata seta.
Tego już to ten przegraliśmy całkiem wojnę.
Dobra, idziemy.
No a mnie zabili, bo wpadłem do dziury.
A ja tu klepię wszystkich. Dam se radę.
Ej, ty, ja mam jakiegoś na niewidzialności go klepię.
Tak szczerze, jesteśmy tak w dupę, nie?
Młody padłeś?
Nie, ja nie padam, bo ja uciekłem szybko.
Ja mam jeszcze jednego seta.
Ja wychodzę.
Wycofujcie się.
O tu. I idę klepać.
Tak, no bo-
Ej,
Posypał się, posypał się!
TheKajzerka to ty?
Posypał się! Tak, ja!
Uciekaj, Kajzera, uciekaj!
Posypał się!
To dawaj, idziemy do bazy.
Kto ma uciekać? Kajzerka, my uciekamy?
Uciekać!
Ktoś mnie goni? Ej, bo mnie gonią!
Uciekaj cały czas! Znudziłem się w końcu.
Tak szczerze, zmarnowałem koksa.
Dobra, idę wam pomóc.
Ej, help me, bo oni mnie gonią.
A ich nether, to co tam? Co tam mają w tym netherze? Mają zamurowane od środka?
No kurde, ej, gdzie wy byliście wszyscy?
Wszyscy to.
Ej, a jak ty byłeś?
Ja poszłem na mięso armatnie.
Home albo padli.
Ale wy jesteście...
Ej, jak ty
Normalnie...
Ja padłem.
To ja jedyny tam zabiłem łebka i kurde i co? I oni wszyscy na mnie się rzucili. Pięknie.